Witajcie w kolejnym vlogu. Jak widzicie, dzisiaj znowu nie jestem glamour, bo zostaliśmy w domu. Syn jest taki so-so, bym powiedziała. Nie ma jakiejś dużej tragedii, ale on rano był bardzo taki, no, niepewny i stwierdziłam, że dzisiaj go zostawię, chociaż nie jest mi to do końca na rękę, bo jeszcze mi się wczoraj jedna kurtka po nim sprzedała na Vinted, a ja lubię to wszystko wypuszczać od razu. Najlepiej jak czasami jeszcze tego samego dnia to wychodzi, a jak nie, no to następnego dnia roboczego, jak tylko poczta jest otwarta i można na nią jechać. No ale dzisiaj właśnie wysłałam wiadomości do tych osób, bo jeszcze mam jedną paczkę z piątku też, a przecież wczoraj był bank holiday, więc to wszystko było pozamykane. Więc wysłałam tym dwóm osobom <laughs> informację, że niestety nie dam rady dzisiaj. Spakuję chociaż tą kurtkę teraz, ale chciałam Wam powiedzieć rzecz jedną. Dlatego, że to jest... Chciałam Wam powiedzieć, co postanowiłam dzisiaj zrobić, co w sumie wspólnie postanowiliśmy z Błażejem, bo rozmawialiśmy o tym już jakiś czas temu. Ja widziałam gdzieś właśnie, to nie jest tak, że ja to wymyśliłam <laughs> albo coś takiego. Widziałam gdzieś w necie, że ludzie teraz tak robią. Myślałam, żeby to zrobić w kontekście samej siebie, ale też chciałam to zrobić dla naszych dzieci i właśnie dzisiaj to zrobiłam tak. Bardzo tajemniczo mówię, ale nasz syn ma już założone konto e-mail, ze względu na to, że ma swój tablet i my tam mamy go połączonego przez Family Linka właśnie, ma tam ustawiony limit, że jak my tego nie kontrolujemy, to urządzenie to kontroluje <laughs> w ten sposób. Postanowiłam, że też założę dzisiaj naszej córce adres e-mail i po prostu będę im wysyłała co jakiś czas, nie codziennie, ale co jakiś czas będę im wysyłała wiadomości, a to po prostu z jakimś wspomnieniem z danego dnia, że na przykład dzisiaj powiedzieli coś śmiesznego, albo właśnie tak jak dzisiaj uchwyciłam, jak się przytulaskowali, mają i zdjęcia, i filmik z tego. I pomyślałam, że to może być dla nich fajna pamiątka i potem jak będą starsi, jeszcze nie wiem, na które urodziny możemy im to dać, ale potem jak będą starsi, to właśnie damy im dostępy do tych e-maili na urodziny i będą sobie mogli właśnie przejrzeć. Nie wiem, czy tych wiadomości będzie dużo, czy niedużo. Podejrzewam, że nie tylko ja będę je wysyłać, ale Błażej też będzie im wysyłał takie rzeczy. Dlaczego też mówię o tym, że w kontekście, że samej siebie, ponieważ mnie to najpierw przyszło mi to do głowy, kiedy zobaczyłam, że ludzie na przykład sobie wysyłają na jakieś tam urodziny list do siebie Na przykład za 5 lat, za rok, za 10 lat. Ja w sumie nigdy czegoś takiego nie robiłam, a może jakbym sobie 10 lat temu na te swoje 30. urodziny wysłała wiadomość, to teraz na 40. urodziny bardzo bym się zdziwiła, jak inny miałam, wiecie, sposób myślenia, wartości, priorytety i tak dalej. Może zrobię to teraz na 40. urodziny we wrześniu, zrobię sobie coś takiego, pod warunkiem, że nie zapomnę, <laughs> bo to też może być różnie. Ale tak, to dzisiaj zrobiłam i cieszę się, że się za to w końcu zabrałam, bo to jest takie, a dobra, to trzeba zrobić, ale to wiecie, to nic pilnego, nic pilnego, a dobrze, że już mają. I tak jak mówię, może tych maili będzie całe mnóstwo, może nie będzie ich jakoś bardzo dużo, ale mam nadzieję, że ucieszą się, jak po jakimś czasie się będą mieli do tego dostęp, bo wiecie, teraz wszystko jest cyfrowe, zdjęcia, oczywiście my lubimy je wywoływać i wywołujemy, ale jest też pełno filmików i z tymi filmikami już jest na przykład trochę gorzej. A też dodatkowo fajnie, jak będą mieli taki przekaz słowny, że tego dnia robiliśmy to, to i to, bawiliście się tak i tak, albo właśnie powiedzieliście coś takiego. My też nie wszystko będziemy pamiętać, a to będzie utrwalone i to wydaje mi się, że taki w miarę bezpieczny sposób. No, mam nadzieję, że się nie mylę. Dobra, starszak odwieziony. Możemy jechać do domu. Jakoś dzisiaj nie miałam przestrzeni mentalnej na spacer, ale w sumie mogę wam powiedzieć, nie planowałam do końca tego, żeby mówić, ale wam powiem, że... Czekajcie, tylko sobie wyjadę. Od dwóch tygodni ćwiczę rano. To nie jest nic wielkiego, wiecie. Włączam sobie workouty takie, wiecie, do piosenek. Na przykład dzisiaj sobie włączyłam akurat taką miałam sekwencję z Justinem Bieberem. Tak więc dzienną dawkę ruchu mam dzisiaj zapewnioną. Czasami jeszcze coś tam wieczorem robię, albo właśnie wyskoczę, żeby odprowadzić młodego do przedszkola, więc też jest inaczej. Ale dzisiaj po prostu jakoś tak mi było nawet nie za bardzo dobrze rano i stwierdziłam, że pojedziemy autem. Zresztą tym bardziej, że on wczoraj był w domu i tak dzisiaj nie do końca wiedziałam, czy będziemy iść, czy nie będziemy iść, ale bo on taki był po prostu wczoraj osowiały i ja też nie chciałam, żeby wprowadzał jakiś zły nastrój w przedszkolu, że potem odbiorę go i usłyszę, że on jest niewyraźny. Tak więc dzisiaj już jest w dużo lepszym nastroju i stwierdziłam, że to jest dobry moment, żeby go zaprowadzić. O!
Butelka nam zniknęła z podjazdu, czyli landlordzi byli, nawet nie wiem kiedy. Teraz to dopiero ogarnęłam. Muszę Błażejowi powiedzieć, czy on też zauważył. No wyprostuj się. No, tak więc jesteśmy już pod domem, jak widzicie, droga nie jest zbyt daleka, nawet bym powiedziała, że jest ekstremalnie szybka. Dlatego czasem warto się przejść. Ale dzisiaj przyznam wam się szczerze, że zwyczajnie mi się nie chciało. Ale tak jak mówię, rano ćwiczyłam, więc wydaje mi się, że jestem usprawiedliwiona. Tak, kochanie? Tak, idziemy do domku już, no. No i marudnicka już jest gotowa do drzemki. Położyłam córkę spać i przyszło mi takie mikroskopijne zamówienie z Temu, bo ja w ogóle nie używałam aplikacji, jeśli chodzi o Temu, <laughs> tylko miałam... bo ta aplikacja zwykle pożera bardzo dużo pamięci i tam zbiera informacje, po prostu ją usunęłam, jak potrzebowałam, to korzystałam ze strony, ale jakoś tak, nie wiem, no ostatnio po prostu ta apka wróciła do mnie na telefon i oni wiecznie tam jakieś oferty wysyłają i dałam się na jedną taką ofertę skusić, a mianowicie, że tam miało wrócić 200 euro w kuponach, tylko że to wygląda tak, że pod pewnymi względami to było spoko, bo wystarczyło zamówić dwie rzeczy, gdzie normalnie u nas jest minimalne zamówienie 25 euro, a tutaj nie trzeba było się trzymać tej kwoty, tylko wystarczyło zamówić dwie rzeczy, więc zamówiłam te dwie rzeczy. A potem się okazało, że dostałam kupony na zasadzie dycha z 40, coś tam, coś tam. Więc zamówiłam sobie taśmę, którą już od dawna miałam w koszyku, zaraz Wam pokażę. I zamówiłam sobie szklankę, bo tak jak Wam mówiłam chyba o tym, że po prostu ostatnio bardzo dużo szklanek moich do kawy z mlekiem, którą piję z ekspresu, się wytukło. I zamówiłam sobie właśnie z Temu i ona jest dosłownie identyczna jak te, które Wam pokazywałam w ręczu, tylko jest teraz cała w styropianie, wiadomiks. Ale to jest ten, nie wiem, kotek, misio, nawet whatever. Dla mnie one obydwa wyglądają bardzo podobnie. W każdym razie muszę ją dać oczywiście do mycia. A jeszcze mam tasiemkę czarno-białą. Lubię te taśmy. Czy lubię, nie lubię. Je trzeba wycinać, wiadomik. One są fajne pod tym względem, bo to opakowanie, ta etykieta od nich przychodzi osobno, więc ja ją sobie mogę fajnie od razu nakleić. Gorzej jest z tym, że te naklejki, które zabezpieczają te taśmy, są tak mocne, że czasami mi tą taśmę niszczą, ale tym razem poszło w miarę. Nie, mam taką czarno-białą już od dawna, mówię, była u mnie w koszyku, podobała mi się, więc ją wzięłam i sobie będę mogła powycinać w wolniejszej chwili, albo jak tam będę potrzebowała coś zrobić z rękami. No i całe to takie zakupy właśnie z Temu. Dałam się trochę złapać.
Ale sobie przynajmniej szklankę zamówiłam. Nie wiem, ile ta szklanka kosztowała, 3 coś. Tak więc będę miała nową szklankę do latte, a tymczasem ja swoją kawę tą o tej porze piję rozpuszczalną z mlekiem, nie z ekspresu, bo lubię sobie wtedy taki duży kubas zrobić. To jest ten kubas, który jakiś czas temu z Tesco zamówiłam. Dobra, ona co prawda jeszcze nie zasnęła, jeszcze widzę, że sobie książkę musi poczytać, bo gena nie wydłubiesz, nasze dzieci to są czytelnicy i nasza córka bardzo często przed spaniem ma półkę nad łóżkiem i stamtąd wybiera sobie jakąś książkę i sobie czyta i dopiero idzie spać. Tak więc w ogóle nie jestem zdziwiona, że i dzisiaj tak robi. No ale cóż, jak przestanę gadać, to łatwiej się jej będzie skupić na spaniu. A jeszcze Wam szybko miałam pokazać, zrobiłam wczoraj Błażejowi taką ekstremalnie szybką kartkę na ślub. Powiem Wam, że miałam taki fajny cały bloczek w tematyce ślubnej właśnie z parami. Robiłam z niego w 2021, pod sam koniec chyba 21, tak mi się wydaje, robiłam na gwiazdkę rodzicom Błażeja album z naszymi ślubnymi zdjęciami i właśnie wykorzystałam ten bloczek do zrobienia tego albumu i tak go schowałam, że nie wiem gdzie jest. Także to było jedyne, co byłam w stanie na szybko z moich przyborów stworzyć. To są te nowe naklejki swoją drogą, które w tej grze kupiłam. Bo mówię, czym ja zrobię ten napis? No ale wymyśliłam to tak i tak ma być. To są kwiatki. Kurczę, to mi się mogło zbliżyć. O, tutaj są kwiatki zrobione wykrojnikiem. Ja mam ten wykrojnik, pewnie już go schowałam, a nie, tu jest. Takim wykrojnikiem robiłam te kwiatki i po prostu na to złote perełki przyczepiłam. No nic wielkiego, 3 elementy tak na dobrą sprawę, no ale zażyczył sobie to ma. Pamiętacie, jak Wam mówiłam, że nie puściłam syna do przedszkola, dlatego że bałam się, że do mnie zadzwonią, że jest niewyraźny, bo rano był taki nie do końca. No to wczoraj się to wydarzyło, pomimo że rano był cudowny, już w ogóle czuł się super, tam trochę pokasływał, ale nie było nic takiego. No i o godzinie 12 dostałam telefon, że on jest jednak nie bardzo. Jakby nic to nie zmieniło, bo praktycznie i tak go odebrałam o tej samej godzinie, o której, no dobra, 10 minut wcześniej, bo zanim się ogarnęłam z córką i tak dalej, no to pojechałam po niego, jak dojechałyśmy, to było prawie 20 po. No i w związku z tym zostajemy w domu. I dzisiaj, i jutro, bo no nie ma sensu. Ja już mówię, no nawet jeżeli on jest w dobrym nastroju, bo wstał dzisiaj w naprawdę dużo lepszym nawet nastroju niż wczoraj, No to ja nie chcę ryzykować, tak więc on sobie siedzi i ogląda Blueya. Ja natomiast miałam ochotę, bo dawno tego nie robiłam i zrobiłam kolejny obrazek. To jest ta kolorowanka. Ja ją mam z Amazona, natomiast doszły mnie słuchy, że ma być jakaś polska edycja tego. One w ogóle są ponoć drukowane w Polsce. Nie, ta jest akurat w Wielkiej Brytanii wydrukowana, ale słyszałam też, że ludzie mają takie, które są drukowane w Polsce, także no spoko. Więc ja sobie dzisiaj zrobiłam ten obrazek, wykorzystałam do niego te moje nowe markery 60 głównie, które Wam pokazywałam właśnie jakiś czas temu. Tak więc to już jest mój trzeci obrazek w tej kolorowance. Jakiś czas temu zrobiłam ten i jeszcze mam jeden. To był mój pierwszy obrazek tutaj i ja nie będę tutaj pozować na super hiper artystkę. Generalnie robię je wzorując się na już obrazkach, które są w sieci dostępne. Tutaj też dodatkowo na okładce niektóre obrazki macie właśnie pokolorowane, pokazane, jak można je pokolorować. Nie jest ich jakoś bardzo dużo, ale jednak mimo wszystko. Tak więc tak to po prostu robię. To nie jest, że ja jestem taka błyskotliwa i to wszystko wymyślam. Zrobiłam to dla odstresowania się w tym czasie. Też udało mi się posłuchać trochę audiobooka, bo skończyłam już Quicksilvera i aktualnie czytam The Only One Left, tylko ona została. To też jest polecenie od jednej z moich obserwatorek na Instagramie, bo ja sobie na początku roku robiłam taką listę właśnie challenge 12 książek poleconych przez 12 znajomych, ale jako że nie mam aż tylu znajomych, którzy czytają, no to stwierdziłam, że po prostu poproszę obserwujących na Instagramie i stamtąd wzięłam wszystkie książki z tych poleceń, no i to jest właśnie jedna z nich. Jest dostępna na Storytelu, więc stwierdziłam, że idealnie jestem w połowie i powiem Wam, no jest spoko, jest wciągająca, podoba mi się, bo to taki kryminał, trochę taka tajemnicza opowieść z zabójstwem w tle, a nawet trzema <laughs> zabójstwami sprzed lat, także spoko. Jak na razie mi się podoba, zobaczymy, czy zakończenie mnie rozczaruje, czy niekoniecznie, <laughs> czy będę zadowolona.
Mąż mi zrobił niespodziewankę i przyjechał wcześniej do domu. Tak więc ja mam okazję jechać na pocztę, bo tak to inaczej musiałabym... Czekajcie, przyciszymy. Inaczej musiałabym to zawieźć dopiero w sobotę, jak będę jechała do sklepu. A tak jeszcze się wyrobię. Parę minut, a widzicie, jaką robi różnicę? Tak więc jedziemy. Muszę zawsze synowi pomachać, bo on czeka w oknie. Nakręciłam się dzisiaj, ale mamy to.